Cześć, witam wszystkich na piątej lekcji. Dzisiaj pokażę Wam, idąc tropem poprzedniej lekcji, pokażę Wam progresje akordowe, czyli takie łańcuchy akordów, które pełnią funkcję harmoniczną w naszym utworze, w naszej piosence. Zanim jednak o akordach, o progresjach, to przypomnę Wam akordy na stopniach gamy majorowej. Weźmy tą naszą nieśmiertelną C-dur. Na pierwszym stopniu akord durowy, majorowy inaczej. Na drugim minorowy, molowy. Trzeci minorowy, molowy, e-moll. Wszystko to będzie na ekranie jak zwykle. To znaczy nagram też klawiaturę podpiętą, software właściwie. Czwarty F-dur, piąty G-dur, czyli majorowy, szósty A-moll, siódmy H zmniejszony, czyli po angielsku B, B diminished. Zauważcie, że mówię tutaj o stopniach, prawda? Nie poszczególnych dźwiękach gamy C-dur, tylko o stopniach. Pokażę Wam fragment, jak się to zapisuje. Nie wiem, czy to widać będzie. O, może jakiś ołówek, gdzieś tu był długopis. Jest, dobrze. Tutaj mamy zapis progresji składający się z dwóch akordów. On może teraz widać. Pierwszy stopień i czwarty. Bez względu na to, jaką tonację wybierzemy, majorową, możemy użyć tego szablonu 1-4, połączenie 1-4. Mam na myśli stopień pierwszy i czwarty. Ważne, żeby zapamiętać, że na pierwszym i czwartym są trójdźwięki durowe w danej tonacji durowej, w skali durowej. Weźmy przykład. C-dur, dodam bas, strasznie buczy, F-dur. Jak pamiętacie, ostatnio mówiłem, żeby nie skakać po klawiaturze, tylko żeby łączyć akordy najbliższą drogą. Więc C-dur używam tutaj w postaci zasadniczej.
Pozostawiam wspólny dźwięk C i przenoszę się tymi palcami na F, A i mam trójdźwięk F-dur w przewrocie. Czyli mam połączenie tutaj 1, 4. Stopień pierwszy, czyli 1 i stopień czwarty, 4. Teraz pokażę Wam taką kadencję. Jest to taki harmoniczny zwrot, który bierze udział w zakończeniach lub przejściach pomiędzy częściami utworu. Stopnie 1, 4 i 5. No i teraz jak zagrać to, żeby była najbliższa droga? Można tak. Ale będzie przyjemniej, jeśli pozbędziemy się tego dźwięku w trójdźwięku G-dur, czyli kwinty, która tutaj nie ma specjalnego znaczenia, oprócz barwy. Ona nie pełni tutaj żadnej roli w akordzie. Ważny jest pryma, tercja, która mówi o tym, czy akord jest durowy, czy minorowy, majorowy, molowy. I ja dodam jeszcze jeden składnik septymę. 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Czyli te dźwięki będą pryma, tercja i septyma. I teraz mamy układ 1, 4, 5. C-dur, pierwszy stopień, F-dur, stopień czwarty i piąty G. I cóż tu mamy? Prymę, tercję, która mówi jaki jest tryb akordu, czy to dur, czy mol, w tym wypadku dur, i septymę, tak? I to jest kadencja 1, 4, 5, septymowy, bo zawiera septymę, ten ostatni akord G. Taki układ nazywamy triadą harmoniczną, a akordy poszczególne mają swoją jeszcze inną nazwę, której być nie znacie. Ten akord w tonacji C-dur to jest tonika, F-dur subdominanta i G7 dominanta septymowa. Na ekranie widać G7 slash, czyli taki ukośnik przez H. To H to B, przepraszam, w polskiej nomenklaturze muzycznej funkcjonuje jako H. Więc jeśli spotkacie się z tym, z nazwą H lub B, To jest to ten sam klawisz, ten sam dźwięk, natomiast pokażę Wam, jak B z bemolem. O, na ekranie będzie ICE, A z krzyżykiem, ICE. ICE to to samo co B z bemolem w angielskim, a w polskim B. Niektóre klawisze, właściwie wszystkie, <laughs> mogą mieć nawet dwie nazwy różne, w zależności od tego, gdzie się znajdujemy, w jakiej tonacji. I nie tylko. No, temat jest szeroki, więc nie będę tutaj Wam obrazu zaciemniał. Trochę się <laughs> rozbiega nam temat, więc tak, jeszcze raz. Na poszczególnych stopniach gamy majorowej mamy akordy durowe na pierwszym, na czwartym durowy i na piątym durowy, na drugim, na trzecim i na szóstym, licząc od tego C w górę, akordy molowe i na siódmym zmniejszony, więc trzy durowe, trzy molowe, jeden zmniejszony. Tak? Grając progresję, te, które Wam przed chwilą pokazałem, do akordu G dodaję jeszcze jeden dźwięk, septymę, i pozbywam się tego. Oczywiście nie muszę się tego pozbywać. Pozbywam się, bo mi się tak podoba. I tutaj mi przyjemniej operuję trójdźwiękami, właściwie to dwoma trójdźwiękami, jeden czterodźwiękiem bez kwinty. C-dur, F-dur, G7, czyli progresja tonika, subdominanta, dominanta. Często ta progresja jest używana czy w środku utworu, a zwykle na końcu, ponieważ jest to rodzaj kadencji. Pokażę Wam teraz akordy, które mogą zastąpić te nasze trzy podstawowe, a więc C-dur, F-dur, G-dur. Są akordy, które mogą je spośród tych, mogą je zastąpić. Kiedy zastępują? Kiedy mają wspólne dźwięki. Na przykład F-dur, dodaję D, tu sobie puszczę i mamy d-moll. Widzicie, że mają F-dur i d-moll mają dwa wspólne dźwięki. A więc jeden jest substytutem drugiego, może go zastąpić, tak? Czyli jeśli mamy połączenie C-dur, F-dur, G7 na przykład, to można Zagrać w to miejsce d-moll. I teraz zależy od naszego układu, od jakiego rozpoczniemy, czy to zaczniemy od takiego układu, czy od przewrotu takiego pierwszego, czy od drugiego przewrotu, taki będzie dalszy ciąg powiązań pomiędzy akordami. Ja często używam w grze czterodźwięków, już wychodzę poza układ trójdźwięków ze względów barwowych. Taką muzykę gram, że akurat tam czterodźwięki są w użyciu. Będziemy jeszcze o tym mówić. Więc tak, zamiast, pokażę jeszcze raz, zamiast C-dur można zagrać E-moll. Zamiast F-dur D-moll. Zamiast C-dur A-moll. Czyli tak, drugi stopień zastępuje czwarty. Drugi zamiast czwartego, prawda? I odwrotnie. Trzeci i szósty zamiast pierwszego. Czyli zamiast C-dur można zagrać E-moll lub A-moll. To zależy od kontekstu. Natomiast H zmniejszony może zastąpić nam G-dur. No zobacz, jak zagram sobie teraz akord G7 z septymą małą, G, H, D, F, to w tym akordzie czterodźwięku w tym wypadku mieści się akord zmniejszony H zmniejszony, tak? A więc wzajemnie się uzupełniają te akordy. Czyli już wiecie, jakie mogą być akordy zastępcze. Oczywiście dotyczy to wszystkich tonacji majorowych. Ta sama zasada. Na razie pokazuję Wam w tonacji C-dur, żeby nie zaciemniać obrazu. Będziemy grać, proponuję Wam, żebyście sobie zrobili w domu ćwiczenie i spróbowali od innych tonacji, w innych tonacjach. Kolejną gamą, jak już kiedyś Wam na pewno grałem, po C-dur, w kole kwintowym tak zwanym, jest gama G-dur. Jest to ta sama skala durowa, która była tutaj. Przenoszę się o kwintę w górę i muszę zastosować tutaj krzyżyk, czyli z F zrobić fis. Co będzie widać na tym ekranie, w tym software'ze, który Wam wyświetlam.
I tak samo mamy tutaj tonikę na pierwszym stopniu. Teraz w pierwszym naszym stopniu jest G. G. Trójdźwięk G-dur budujemy tutaj. Na czwartym C-dur i na piątym D-dur albo D7. A w przewrocie tak go można zagrać. To taka ciekawostka. Teraz w tonacji G-dur na drugim stopniu jest molowy, pamiętacie? Na trzecim molowy i na szóstym molowy i na siódmym zmniejszony. Jest ta sama zasada, te same relacje jak tu. W D-dur będzie to samo. Trochę dziwnie łapię, ale nie przejmujcie się tym. Kontroluję to, co robię. A może tak. I D. Jak widzicie, wystarczy zapamiętać nie nazwy akordów, ale stopnie. Pierwszy durowy, drugi molowy, trzeci molowy, czwarty durowy, piąty durowy, szósty molowy, siódmy zmniejszony. No a tutaj mamy powtórzenie pierwszego, tak? I to tyle na dzisiaj. Myślę, że dużo tego jest, więc ćwiczcie sobie. Na razie zapoznawajcie się z tymi akordami na stopniach. Potem spróbujcie sobie zagrać w ten sposób. Pierwszy stopień, czwarty, piąty. Pamiętacie, że te akurat są durowe. Możecie się potem przenieść do tonacji kolejnej. G-dur, gama G-dur. Pierwszy durowy, czwarty durowy, piąty durowy. Triada tonika, subdominanta, dominanta. Możecie spróbować dalej. Durowy, czwarty durowy, piąty durowy, A-dur. Durowy, durowy, durowy. W ten sposób na razie skaczcie. Później już będę Wam pokazywał, może nawet w nutach, jak uda mi się zrobić rzut ekranu. I zobaczycie, jak to wygląda w zapisie. Dziękuję i do zobaczenia do kolejnej lekcji szóstej. Cześć!